Jak długa powinna być książka ekspercka? Krótka odpowiedź. Wystarczająco długa, żeby przekazać to, co masz do powiedzenia. A w szczegółach to bardziej skomplikowane, chociaż doczekaj do samego końca, podam konkretne liczby. Ale jedno jest pewne. Jeżeli to Twoja pierwsza książka i chcesz napisać za dużo, to nie napiszesz nigdy. Kiedy kilka lat temu po raz pierwszy zaczęłam myśleć o książce eksperckiej poświęconej pisaniu, nadmiar pomysłów i możliwości przytłoczył mnie. Bo czy to ma być o dziennikarstwie? W końcu jestem dziennikarką i znam się na tym bardzo dobrze. Czy o beletrystyce, czyli pisaniu powieści i opowiadań, też potrafię, chociaż tu akurat teorię znam lepiej niż praktykę. A więc czy o tym, czy o tamtym, a w obrębie tego czy tamtego dodatkowych wątków i podziałów było jeszcze więcej. Zablokowało mnie to na kilka lat, bo niestety nadmiar wiedzy czasem szkodzi. Dopiero niedawno znalazłam na to sposób. Z ogromu mojej wiedzy eksperckiej o pisaniu zaczęłam wycinać coraz mniejsze kawałki, chociaż ciągle było tego jeszcze za dużo. Aż doszłam do jednego małego elementu, do tytułów. I tak powstała moja książka Mistrzowskie Początki, tytuły, które uwodzą ludzi i roboty. Z czegoś, co miało być pierwotnie zaledwie rozdziałem wielkiego poradnika, zrobiłam oddzielną książkę, mini poradnik. Mini poradniki to same plusy. Stosunkowo łatwo i szybko można je napisać. No i mogą stanowić zalążek cyklu książek. Więc jeśli masz w sobie ogrom wiedzy i nie wiesz, od czego zacząć, wybierz jedno zagadnienie. Możesz iść tropem tematu, który szczególnie Cię porusza, albo tematu, który tak często pojawia się w Twoim życiu, że masz go rozpracowanego na milion sposobów. Będzie więc łatwy w realizacji. Albo problemu, pytania, z którym często zwracają się do Ciebie Twoi klienci. Wówczas masz pewność, że to, co napiszesz, doskonale trafi w ich potrzeby, a więc znajdziesz nabywców swojej książki. Nie musisz pisać opus magnum. Zrób pierwszą książkę, małą, ale twoją. A teraz jeszcze szczegóły dotyczące tego, jak długa powinna być książka. Stara definicja książek jeszcze z 1964 roku, międzynarodowa, przygotowana przez UNESCO, mówi o tym, że książka to nieperiodyczna publikacja licząca co najmniej 49 stron. Mało, prawda? W tej definicji uwzględniono jedynie książki drukowane, bo wersje cyfrowe książek jeszcze nie istniały. W branży wydawniczej przyjmuje się, że książka ekspercka, poradnikowa nie musi być długa, że liczy się bardziej jej treść niż objętość i że dla publikacji eksperckich 100 do 200 tysięcy znaków, czyli 3 do 5 arkuszy wydawniczych jest w sam raz. Czym są znaki, a czym arkusze, jak to przeliczać i ile to stron w druku, o tym w oddzielnym nagraniu. Te tematy będę też omawiała na moich warsztatach Jak napisać książkę ekspercką, na których pokażę też, jak wybrać ten pierwszy właściwy temat. Bo czasem najmniejszy krok otwiera największe drzwi i najważniejsze, żeby po prostu zacząć pisać.